Dzisiaj zobaczymy razem, jak uszyć te spodnie. To jest model 223 z dodatku 326 i to są spodnie z gumką. I zobaczymy teraz razem rysunek techniczny. Mamy tutaj przód i tył naszych spodni. No i mamy też do nich paseczek. To jest naprawdę model bardzo prosty do wykonania, nawet dla początkujących. Dodatek 326 i teraz zobaczymy razem właśnie, jak wykonać ten wykrój. W tym przypadku też będziemy posługiwać się metrem specjalnym ze złotego kroju, także bierzemy naszą pineskę i wbijamy ją do numerka, blisko numerka, który właśnie odpowiada naszej objętości właśnie naszych bioder i później wbijamy wszystko do tego właśnie krzyżyka na miniaturce i w ten sposób będziemy mogli po prostu odrysować wszystkie te numerki w większej skali na naszym papierze i teraz zobaczymy, jak to zrobić. Jak już mamy wszystkie punkciki zaznaczone na naszym papierze, no to teraz bierzemy krzywiki ze złotego kroju i będziemy właśnie je wszystkie łączyć. To jest naprawdę bardzo proste. Te właśnie krzywiki ze złotego kroju bardzo nam pomagają w tym zadaniu, także naprawdę nawet jeżeli jesteście początkujący, to na pewno nie będziecie mieli z tym żadnej trudności, a później zrobimy to samo też z tyłem naszych spodni. No już mamy zaznaczone wszystkie punkciki, także łączymy, no i mamy tył też spodni, zaznaczamy prostą nitkę i zaczynamy szyć od wewnętrznej strony nogawki. No i będziemy też wykańczać wewnętrzną stronę nogawki. Zszywamy i wykańczamy też zewnętrzne strony, boczne strony naszych obydwu nogawek. I później jak już mamy dwie nogawki, to przekładamy jedną na prawą stronę, drugą zostawiamy na lewej stronie i wkładamy do środka, żeby właśnie móc zszyć je bardzo łatwo razem.
I teraz nasze spodnie właśnie zszywamy razem w kroku i później oczywiście będziemy też je wykańczać. Już spodnie mamy gotowe, wykończone, ale jeszcze brakuje paseczek, więc szyjemy właśnie miejsce na paseczek, zostawiając właśnie otwór na gumkę. Już paseczek jest gotowy, więc biorę teraz agrafkę i będę pomagać sobie właśnie tą agrafką, żeby właśnie wsadzić gumkę do środka, do paska. Na sam koniec wykańczamy brzeg i już nasze spodnie są gotowe.